Święty Alfons Maria de Liguori. Przepis na dobre życie. Wprowadzenie. Święty Alfons Maria de Liguori urodził się dwudziestego siódmego września tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w miejscowości Marianella pod Neapolem. Pochodził z zamożnej rodziny szlacheckiej, dzięki czemu otrzymał staranne wykształcenie humanistyczne. Już w wieku szesnastu lat kończy studia uniwersyteckie, uzyskując doktorat obojga praw. Przez jakiś czas pracuje jako dobrze zapowiadający się młody adwokat. Jednak z powodu niespodziewanie przegranej, ważnej sprawy sądowej rezygnuje z wykonywanego zawodu. Rozczarowany światem, zwraca się z całą duszą ku Bogu. Mimo oporu i niezadowolenia ojca, podejmuje studia teologiczne i w tysiąc siedemset dwudziestym szóstym roku zostaje wyświęcony na kapłana. Natychmiast też rozpoczyna pracę duszpasterską wśród biednych mieszkańców Neapolu i pobliskich miejscowości górskich. W tysiąc siedemset trzydziestym drugim roku zakłada zgromadzenie zakonne Najświętszego Zbawiciela, redemptorystów. W wieku sześćdziesięciu sześciu lat zostaje mianowany biskupem diecezji Santa Agata dei Goti. Pracę pasterza wypełnia z wielką gorliwością, ogarniając swą troską przede wszystkim ludzi najbiedniejszych. Po trzynastu latach pracy, ze względu na kłopoty zdrowotne, zostaje zwolniony z obowiązków ordynariusza i powraca do swojego zakonu. Umiera pierwszego sierpnia tysiąc siedemset osiemdziesiątego siódmego roku, po długim okresie fizycznych i duchowych cierpień. piętnastego września tysiąc osiemset szesnastego roku papież Pius siódmy zalicza go w poczet błogosławionych, zaś dwudziestego szóstego maja tysiąc osiemset trzydziestego dziewiątego roku papież Grzegorz szesnasty dokonuje jego kanonizacji. dwudziestego trzeciego marca tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku zostaje ogłoszony przez Piusa dziewiątego doktorem Kościoła. Papież Pius dwunasty wybiera go na patrona moralistów i spowiedników. Święty Alfons był nie tylko gorliwym duszpasterzem, kaznodzieją i spowiednikiem, ale także autorem stu jedenastu dzieł religijnych adresowanych do ludzi różnych stanów. Bez wątpienia do najważniejszych należy zaliczyć monumentalną teologię moralną, świadectwo wielkiej mądrości i erudycji. Jej przykładem niech będzie fakt, że w dziele tym osiemdziesiąt tysięcy razy cytuje poglądy około ośmiuset autorów. Wśród czytelników święty Alfons znany jest przede wszystkim jako autor rozpraw o charakterze ascetyczno-duchowym, w których jawi się jako prawdziwy mistrz życia duchowego. Dzieła te, choć przeważnie krótkie, mają bardzo bogatą treść. Pisane są prostym stylem, wolne od scholastycznych schematów, podziałów i rozumowań, stawały się przez to dostępne dla wszystkich. Pozbawione technicznej terminologii teologicznej, zyskały niezwykłą popularność, doczekały się wielu wydań w różnych językach. Dla przykładu, rozważanie nawiedzenie Najświętszego Sakramentu miało prawie dwa tysiące i przyczyniły się do rozbudzenia życia religijnego wielu chrześcijan. Największą wartość tych pism stanowiło jednak to, że ich autor, chcąc pomóc swym czytelnikom w wytrwaniu w dobrym życiu, nie ograniczał się jedynie do teoretycznych refleksji, ale poprzez ukazanie precyzyjnych i jasnych norm życia religijnego Proponował też konkretne, praktyczne rozwiązania. W tysiąc siedemset pięćdziesiątym czwartym roku święty Alfons pisze rozważanie pod tytułem Reguły dobrego życia, Regole per bien vivere, które rozwija w tysiąc siedemset pięćdziesiątym ósmym roku w nowym traktacie pod zmienionym tytułem Regolamento di vita di un Cristiano. W najdojrzalszej formie traktat ten ukaże się po raz kolejny w tysiąc siedemset sześćdziesiątym szóstym roku jako trzecia część dzieła pod tytułem Droga Zbawienia. Święty Alfons ma już wówczas sześćdziesiąt sześć lat, będąc kapłanem od lat trzydziestu dwóch. Utwór ten jest zatem owocem długiego doświadczenia duszpasterskiego. W ciągu dwóch stuleci został wydany około sześćset razy, co stanowi swoisty rekord, gdy chodzi o tego rodzaju książki. Święty Alfons, co widać na kartach tego niewielkiego traktatu, jest przyjacielskim doradcą dla tych wszystkich, którzy w swoim życiu wewnętrznym pragną duchowego przewodnictwa, a poprzez konkretne praktykowanie cnót ewangelicznych pod matczyną opieką Najświętszej Dziewicy chcą osiągnąć najwyższe szczyty miłości i względem Boga, i względem bliźniego. Bez wątpienia również i dzisiaj, kiedy tylu ludzi żyje tak, jakby Boga nie było, dzieło to może stanowić nieocenioną pomoc dla tych, dla których świętość pozostaje wciąż najważniejszym celem życia. Podpisano ksiądz Sylwester Gaworek.